181 km mojego dzisiejszego przejazdu. Musicie sobie doliczyć plus 480, które przejechałem wcześniej. Ja jestem już przed Warszawą. Wy tego pewnie nie widzicie, ale już widzę światełka naszej pięknej stolicy Warszawy i mówię to bez szydery. Słuchajcie, troszeczkę mi się wszystko obsunęło, ponieważ spotkałem Tomasza i miał awarię. Złapał kapcia, nie miał pompki. I tutaj trochę tak nieładnie do kolegów Wisłaków, jeżeli oglądacie. No kurde, zostawić gościa na Wigry 3 bez pomocy. No słabo, naprawdę słabo. Ale nic. Ja teraz jadę z Tomkiem. Tomek jako przewodnik mi służy, bo on już kilka razy tutaj przez tą Amazonię przejeżdżał. No trochę żałuję, że nie przejadę tego w dzień, bo bardzo chciałem zobaczyć właśnie, jak się zbliża Warszawa i to zobaczyć w dzień, ale nic. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Jutro lecimy do Torunia.